Cześć, ja jestem K dwa death, a to jest Medieval dwa Total War.
Aye, my liege.
Third Age, Divide and Conquer jeden zero. I tak ostatnio broniliśmy tutaj sobie miasto. I wybudowało się kultury coraz więcej, to do kultury dalej.
Aye, noble sire.
Czy nie wiem, chodź tu. Doszkól tych.
Aye, my liege. Leading the men with honor, sire.
No i tych, co? Szybko zrobimy? No zróbmy szybko. Dobra, wygrana, o to mi chodziło.
Glory and honor, my king. Aye, noble sire.
Dobra. To ty będziesz tutaj w tym zamku rządził.
Making camp here, good sire.
A ja tutaj następną armię już przygotowuję. Do inwazji. Wiecie na co? Tutaj, na dzikich ludzi. Odzyskać te miasto. Później zająć im może to, może to. Bo tutaj to są nasi sojusznicy, z tego co wiem, no. Klanowie. Nie klanowie się nazywają? Zobaczmy. No i gdzie oni? Tu, klany. Tak, to, to są nasi sojusznicy, no to zobaczcie. Pokonamy tylko tutaj tych dzikich ludzi. Oni mają, nie, nie, myślę tak trzy. A może to jeszcze bardziej mają. Trochę zmieniona mapa jest od Mosa.
Your Honor.
I nie ma tych dzikich ludzi.
Of course, sir.
O, tutaj mamy jakieś miasto.
We shall listen to your proposal, but do not expect much.
Zobaczmy. Legendę mapy.
No, we cannot. Very well. What else do you have to suggest?
Przekupstwo.
I do not believe until we meet again.
Yes, sire. I must stop here, sire.
I tu mamy Harad. Więc inwazję, inwazję mieli. Okej. A mamy cele do wykonania tak. Utrzyma regiony Kazad-dum. Goblin Town. Goblin Town to jest to to. Stolica. Dunlarach. Nie wiem, gdzie to jest. To pewnie gdzieś tu albo tu. Sam nie wiem. Chyba że to tu jest. No i Dunlandczycy. Czyli to ci i orków. I będzie kampania wykonana. Czy będę zdobywać całą mapę? Myślę, że nie, bo krasnoludów wysyłać tak ciągle... Pomyślcie sobie, wysyłać teraz wojska krasnoludzkie aż do Mordoru. Albo na Harad, żeby Harad rozwalić. To naprawdę. Trochę to by trwało.
Żeby pokonać tych orków z gór mglistych, to nie będziemy musieli się raczej tu mocno starać. Bo oni i tak są atakowani przez... No przez te krasnoludy, z tam gór błękitnych i przez elfów. Nie chcę. Sorry, ale nie. Zobaczcie, jaka ładna armia tutaj jest. No pięknie to wygląda. Dobra, ja cię wystawiam.
Command me.
No i co? O, zobaczcie, na zerowym utrzymaniu ile jest jednostek. O kurde. Nieźle.
Aye, Lord. My king. Aye, sire. March!
Tak.
Aye. Joining our forces. Aye.
Jest okej.
My king. Onward. Merging armies, sire.
I trzy oddziały. Hmm, strzelających.
Where's the fight?
Jeden mamy. Tego mamy. Tych brać? No i słabi są. Siedem.
Command me. Aye. My king.
Nie, wezmę.
An enemy to crush. Aye, aye. Where's the fight? An enemy to crush.
Dobra.
My king. Aye, sire.
Niech będzie jeszcze ten oddział.
Aye, Lord. Onward. Aye. Joining our forces. My king.
Do szkół.
Where's the fight?
No i ty się wybierasz tutaj.
I can't go there.
Myślę, że jesteś zadowolony, generale, z takiej ładnej armii, no. Nie jesteś topowym generałem, a dostałeś najlepszą armię. Tylko żeby cię lepiej nie przykupili.
An enemy to crush.
Czy ty lojalność masz wysoką? Lojalny aż do bólu człowiek ten jest skarbem, na którym zawsze mogą polegać jego ludzie. I mam taką nadzieję. Zobaczymy jak z zarobkami, bo widzieliście, było tyle o zerowym utrzymaniu. Ale jak wystawiłem teraz armię, oj, to będzie ciężko.
Aye, my liege.
cztery tysiące siedemset. A ty jak wyjdziesz?
Aye.
pięć tysięcy. Ty, wychodzisz. <laughs> Co ja ci tu zostawić mam? Nie wiem.
My king. Aye, lord. My king. Aye, sire. Move out. Combining the armies, sire. An honor, my lord.
Dobra, ja się powoli wracam.
March
Zobaczymy. Jak nie będę atakować, to będzie fajnie. A jak będą, no to nie fajnie.
Here's my king. Moving quietly. At your service. On my way.
Okej, tura. Tamtą armię raczej nam szybko nie rozwalą. Tak myślę. Tam mamy praktycznie topowe jednostki. Co prawda chyba jedno oddział tylko strzelający, ale to już jest ten lepszy. Nie, zarabiamy. Może mniej, bo osiemset tylko, ale wystarczy mi to. Czy woja będę rekrutować? Hmm. Zastanówmy się. To jest chyba te, swa-, no, te same awatary. Yy, tego na przykład. Tego. Tego. I tego. No i to. I chyba będzie ok, nie? Bo jeszcze musimy tych doszkolić.
Aye, my liege.
To jest czysto, ładnie czysto, nie?
Honor, my lord. In your name.
Tak. Ogólnie ile mamy czasu? dwieście osiemdziesiąt siedem tur. Kurde, powiem wam, że no za mało trochę to jest. Znaczy, bo to jest do wykonania misji, tak, no. Potem chyba można dalej grać. Jak się wykona. Nie wiem, czy jak się nie wykona warunków, czy dalej można grać, czy jak się wykona warunki. Wiem, że jak się wykona warunki, to można grać, ale czy jak się nie wykona i tury miną, czy dalej można grać? A coś tam się do punktów nie liczy, coś takiego.
No ale tu powinno być więcej. W Mosie mamy chyba tysiąc, tysiąc tur, nie? A tutaj jest mapa, no można powiedzieć, dwa razy większa od Mosa. Miast jest tyle sam, bo Medieval niestety ma ograniczoną ilość miast. Ale odległość między nimi jest zwiększona. No to więc... O, dwa tysiące.
Aye, my liege.
O, na się to powinno być trochę więcej tur.
Marching now.
Ale dobra.
Command me.
Ten ma strasznie mało.
March.
Tak, tak, tak.
Stopping.
Szykujcie się.
Where's the fight?
Idzie na was inwazja. O, tu się... A nie, buduje się. Tu też. Sobie podświetlam. O kurde. Żeby on nie szedł na nasze miasto tam, żeby nie atakował. Morale wojska. A, bo to jesteśmy bonus. Wybudowane. To jest w tym, kazad-dum stolicy. Pięć miejsc, chyba maksymalnie pięć miejsc. No to to, nie? Bo tylko te pancerze trzeba ulepszać. Po jednej turze?
An honor, my lord. Aye, noble sire. Aye, sire. March!
Jest. Myślałem, że nie zdążę, ale dowódca tu może być.
Honor, my lord. In your name, sire.
No i tak, przeszkól mi tych. Mm, tych. Tych. O tak. To będzie dwie tury, dokładnie. Dobrze jest dużo miejsc rekrutacji mieć. Dwie tury i armia przerekrutowana. Tak samo nowa armia będzie i raz, dwa szybko wracamy tutaj. Tu musimy bronić granicy. Wiadomo.
Command me. Moving out.
Może następny... Ciekawe, czy mogę następnego szpiega wyrekrutować, bo to jest jakiś limit. Nie wiem, czy, nie pamiętam, nawet nie wiem, czy jest limit jakiś w normalnym medievalu, podstawce, ale tu jest limit dyplomatów i szpiegów też. No kurde, no. Coraz więcej armii, ale oni sobie powiększyli tu granicę, widzę. Król czy ten Khan? Runo nie żyje. Wyślij... To przejmij to. Co mam przejąć to? No, akurat!
An enemy to crush. Aye.
Wiedzę, czego chcę. Co tu wybudować? Tutaj. W tym miejscach. To jest, to jest w tym, tak? Tyk. Niech będzie. A tam minimalnie tracimy, nie? To niech będą na razie zerowe utrzymanie, no nie?
Command me.
Za turę zaatakujesz.
I will speak your horrid tongue.
To nie jest mój.
Come and get me.
My lord. Of course, sire. Aye, sire. Of course, sire. Aye, sire. Of course, sire.
To, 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 to są śmiecie. To ci też. Oni nie dorównują do naszej armii. To jest słaba armia. Naprawdę. Jak nie wiem. To jest ich topowa armia, to, to słaba.
Isengard ma mocniejszą. Dobra, y, dyplomata. Mamy jeszcze jedno miejsce. Ale tu nie da rady dyplomaty. Szkoda. Gdzie my w ogóle dyplomata możemy? Aha, nie da rady. No to katapulty, balisty. Chcę lepszy mieć ten. Lepszą kulturę. Kulturę. Kultura. Mi się wydawało, że właśnie stolica tych goblinów z gór mglistych to jest właśnie na samej tym początku. Że mi się wydawało, że właśnie stolica ich jest tutaj. A tu mamy, tu mamy stolicę Angmaru. I tu jest... Stoli- myślałem tak, że stolica, ale chyba, że ją stracili? To nie wiem. I ładnie doszkoleni. O, już można jakieś jednostki. Świetnie. No to co, tylko to.
My king. March to glory.
Ej. Dobra, poczekamy chyba jeszcze jedną turę, nie? A poczekamy.
Where's the fight? Aye, closing to crush the enemy.
Oblegamy.
Those walls won't protect them for long. Is it time to take the walls? Can I be of service?
Szpieg jest tutaj, tak?
Yes, my king.
Ciekawe jak tam leśne elfy sobie radzą z Mordorem.
I elfy z Lorien. Mówię nazwy z Mosa, bo jakoś bardziej mi zapadły w pamięć. Znaleziono pierścień Isengard. O, właśnie jest przerekrutowania nasza gwardia. No i pierścień Isengardu. Kurde, oni ten pierścień tak gubią. Naprawdę. Yy, co teraz?
My lord speaks highly of you.
Aye, my liege.
A to tylko pancerz ci dali.
Aye, noble sire.
No dobra, i to. Dajemy ci armię.
My king. Aye, sire. Aye. My king. Aye, lord. Onward. Aye. Joining our forces. Aye, sire. Aye, sire. Merging armies, sire.
Nie można, ta?
An honor, my lord.
Dobra, to...
Aye. Aye, lord.
Za łuczników i tych?
My king. Aye, lord. Move out. Aye. Aye, noble sire. Aye, lord. Aye. Onward. Combining the army.
No jak będzie, czemu nie?
Honor, my lord. In your name, sire.
I tu. Ładne, i tak ładna armia.
Rest here the night, sire. Why? They'll be begging for their lives soon.
Dobra, atakujemy. Ja zapiszę mimo wszystko, bo to szybko weźmiemy.
March!
Dobra, myślę, że więcej stracą.
Glorious slaughtermen! We have broken them!
Czemu mi dowódca na samym końcu daje?
We are victorious!
Jeden oddział.
Aye, sire. March!
Aj, aj, aj. Za których? Za tych.
My king. Aye, sire. We've marched our limit.
A ty się wracaj.
My king. My king.
Yy, do kultury. Jest szpieg. Wrekrutuj. No i tu czekamy. A że możemy wyjść.
Aye, closing to crush the enemy.
No możemy, dobra.
Your foes lie dead at my feet, sire. Ah, victory! Why?
To jest fort chyba, nie? Sobie ogólnie pochodzimy tutaj po granicy sporo.
March. Stopping here.
I tą jednostkę wyślemy chyba tu.
Aye, Lord.
No, żeby się działa ogólnie, nie? Jeszcze chyba te miasto. Tutaj chyba nie wiem, czy jest. I powoli będziemy ich wykańczać.
Honor, my lord. My king.
A ty tu. Okej, okay, która?
Making camp.
Gdzie oni te armie przerzucają? Tak jakby dostawali od tych... O kurde. Ale już wracamy, to zdążymy. Tak jakby dostawali od orków z Angmaru. Tą armię. Chyba że tam wysłali na inwazję. Czy coś w tym stylu. Myślę emisariusza. Tutaj? A gdzie jest nasz emisariusz? Tutaj. Od tego rozgałęzienia.
Awaiting your command.
Tu.
Yes, sire.
Ojej. Chodź, chodź, chodź.
Of course, sir. These just Be gone.
Mają jakieś tam śmieciowe armię. Ziemię bryj szare, orka jest gór mglistych.
Command me. Aye. If the enemy approach, you will catch them.
Ojeju, to ile mi to przejąć?
March.
Wieżyczki nie mogę przez to? No wyrekrutuj mnie tych i tych. Będzie dobrze. Ja nie będę musiał tego wysyłać oddziału.
Aye. Aye. Forward!
Aye, noble sire. We march to glory.
Teraz tak.
Sir.
On przyjdzie...
I'm gonna stick you!
On przyjdzie tu, ja tu.
Have a taste of my blade!
On zaatakuje tu. Ja chyba zdążę akurat dostać się. I to się budujesz? Więcej armii nie, nie robię, bo... No, bo będzie cienko z kasą. Ja mam na plusie. Mocno na plusie jestem, ale za to, że zabierają mi trochę podturzyn, to kiedyś to będzie. Może zejść na minus, jak za dużo będzie zabierać naturę.
My lord.
Ale okej. W tym momencie będziemy już kończyć, więc trzymajcie się i na razie, hej.